A, tu nic nie ma. Ubogo. Może po drugiej stronie. Ale zanim tam dotrę, to najpierw trochę na wschód. No nieźle wieje. Jeszcze pójdę kawałek i z powrotem. Także wiatr to jest, no niestety. Wiatr. Może być nawet plus 15, plus 20. Wiatr jest dokuczliwy. Wszędzie wejdzie. No, ten rejon, no niestety nie ma tutaj nic, żadnych śmieci za dużo. O. Ej, dwie kaczki, no niestety. No jeszcze kawałek, a tam jest przekop Mierzei Wiślanej. Falochron od strony wschodniej.